Adam pojechał do Jabłonny. W miejscowym warsztacie restaurującym klasyki ekipa Tomka obniżyła dach w jego pick-upie.
Siema.
Cześć, Adaś.
Ależ wygląda. Kurde, bomba. No i ta deska, no to dokładnie to chciałem, żeby było dwa zegary i czysto.
No właśnie, to jest niespodzianka, o której rozmawialiśmy, że troszeczkę poszliśmy mm, do przodu z tą deską, ale według mnie bardzo będzie pasowało do tego auta ten clean look.
No właśnie, przez telefon w nocy Tomkowi mówiłem, że idealnie, żeby tą deskę wygładzić, żeby to było idealne.
E,
No i stało się. Marzenia się spełniają.
To samo ze słupkiem. Właśnie Bogdan kończy pracę nad słupkiem. Nie wiem, czy pamiętasz, to była szereg wlotów. Oczyściliśmy tą linię, żeby to wyglądało bardzo, bardzo delikatnie. No ale wiesz, najważniejsze jest to, no.
<laughs> Wiem. <laughs> Ani jednego cięcia i nie będę musiał używać trzech centów szpachlówki z włóknem szklanym, tak jak mój kolega po fachu. E, mistrz, naprawdę mistrz, żadnego cięcia, oryginalny dach, no pewnie troszeczkę rozwałkowany, tak?
Tak, no tutaj zespół musiał pracować nad tym, żeby go rozciągnąć, bo jak wyobrażasz sobie, dach u góry jest węższy, więc po opuszczeniu była ta różnica. Natomiast cała koncepcja naprawy polegała na tym, że konstrukcję oddzielnie rozszerzamy, a samo poszycie oddzielnie. Na koniec, tak, na koniec wykonane zostały słupki, one są w tej chwili wykończone ołowiem.
Dlatego żeśmy rozbierali to wszystko.
Wystarczy to zatrzeć papierem ściernym w tej chwili, to jest gotowe do lakieru, także nie wymaga to żadnych dodatkowej chemii. Wykańczamy w tej chwili jeszcze podszybie.
Mhm.
No i wiesz, też jest prośba, bo jak widzisz, no mamy, mamy, mamy dwóch chłopaków dodatkowych na projekcie, ale nadal rąk brakuje. Jeżeli chcesz to dzisiaj kończyć, to, to, to wiesz, jest młoda godzina, ale e, no przydałbyś się, nie wiem jak tam z czasem stoisz, czy to jest szansa?
No nie, dzisiaj chciałem to skończyć, bo ja już muszę przymierzać do ramy nadwozie, ale powiem Ci, Tomek, ta proporcja, te sześć centymetrów, to wydaje się być bardzo mało, bo no, komuś mówisz sześć centymetrów, ale tak samo jak z zawieszeniem.
No. No to w cztery osoby jesteśmy w stanie.
Jak obniżasz zawieszenie o centymetr, to są kolosalne różnice w wyglądzie.
No tu poprzeczkę jeszcze musimy dorobić, musimy wewnętrzną część, ale to, no to zaraz się przebieramy i działamy, no.
No to drobiazgi. Dobra, biorę się do roboty, ale wygląda no fenomenalnie, naprawdę. Super robota.
No i trochę ołowiu jeszcze trzeba położyć, tak?
Trzeba.
No.
<laughs> Ale nie będzie szpachlówki z włóknem szklanym.
No. Ty jesteś już przebrany, czy...
Tak, gotowy jestem, tak.
Dobra, dobra.
Ja tak ładnie do pracy przychodzę, ubrany.
Adamowi zależy, by jak najszybciej skończyć naprawę i przeróbkę budy. Dzięki temu będzie mógł ruszyć z projektem dalej. Wspólnie z trzema innymi fachowcami powinien się z tym uwinąć w pięć sześć godzin. W międzyczasie specjalista od wizualizacji komputerowej pracuje nad kształtem reszty nadwozia.
Siema.
Siema. Co masz ciekawego?
Widzę, widzę, że ostro działacie. Wiesz co, też trochę zadziałałem. Yy, pomyślałem, że jak jesteśmy jeszcze na etapie przed lakierem, to fajnie byłoby omówić, nie? Co, co zrobimy, jak już będzie po blacharce.
No i właśnie, przed kamerami właśnie Bartek podniósł poprzeczkę, zobaczcie. To jest moje zadanie, <laughs> to jest mój cel. Oprawię w ramki, powieszę sobie w domu. Super, bomba. Dziękuję Ci bardzo.
Dobra. Dobra, to ja wracam do swojego komputera.
A ja wracam do szlifowania.
Dobra. To miłej roboty.
Oj, będzie miła.
Pierwszy, ale bardzo ważny etap pracy przy nadwoziu przyszłego hot roda Adama dobiega końca.